Bracie, kobiety nigdy nie rywalizują tak otwarcie jak mężczyźni. One nie biją się pięściami, one walczą uśmiechem, spojrzeniem i plotką. To, co nazywasz koleżeństwem, u nich często jest zimną wojną. I ta wojna wybucha najczęściej wtedy, gdy jedna z nich ma coś, czego inne pragną najbardziej. Mężczyznę z klasą. Zobacz, jak to działa. Kobieta może latami udawać wsparcie, dopóki jej przyjaciółka nie pojawi się z facetem, który ma autorytet, pewność siebie i spokój. Nagle zaczyna się subtelne podkopywanie. A jesteś pewna, że on nie jest zbyt dominujący? Nie wydaje ci się, że trochę tobą rządzi? Nie wiem, ja bym z takim nie wytrzymała. Nie, bracie. Ona nie chce jej szczęścia. Ona chce jej statusu, bo kobiety nie tylko pragną uwagi mężczyzn. One pragną też zazdrości innych kobiet. To dla nich dowód wartości. Kiedy widzą, że jedna z nich złapała faceta, który nie jest pantoflem, który ma granice i własne zdanie, automatycznie czują zagrożenie, bo mężczyzna z klasą to waluta premium. I każda kobieta wie, że druga kobieta, która go zdobyła, zyskała przewagę w kobiecej hierarchii. Dlatego zaczyna się cicha rywalizacja. Pod płaszczykiem troski i przyjaźni pojawia się jad. To nie jest zazdrość o wygląd, o pieniądze czy o styl życia. To zazdrość o uznanie społeczne, jakie daje jej jego obecność. Bo gdy kobieta z klasą ma przy sobie faceta z klasą, inne kobiety czują się małe. Nie dlatego, że on jest idealny, tylko dlatego, że przypomina im, że one same nie potrafiły takiego zatrzymać. Więc zapamiętaj, bracie, czasem kobieta nie straci cię przez własne błędy, tylko przez potrzeby tych, które nie mogły znieść, że była z tobą szczęśliwa.